Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Wracamy dla Was po krótkiej przerwie, baterie naładowane, ale wracamy już z nową dostawą na salonie. Za mną stoi Yamaha MT 125, czyli jeden z tych najbardziej popularnych motocykli właśnie na kategorię B bądź A1. No i zobaczcie, co dla Was przygotowaliśmy. Myślę, że jest to bardzo fajny, fajny temat dla każdego, który właśnie chce zacząć przygodę z motocyklami. Bardzo fajnie przygotowany MTEK. No i zaraz zobaczycie, dlaczego uważam, że już niedługo znajdzie się na pewno u któregoś z Was pod garażem. Yamaha MT 125 2015 rok. No i to, co jest na pewno na plus dla tego motocykla, który przede mną stoi, to to, że to już jest ta wersja z systemem ABS na oba koła. Słuchajcie, zacznę od tego. MotoRW to jest firma, która zajmuje się sprzedażą motocykli, jak się pewnie domyślacie, no ale prowadzimy też swój serwis, do którego gorąco zapraszam. No i myślę, że to też nas troszeczkę wyróżnia, bo każdy motocykl, który tutaj stoi, jest już przygotowany do sezonu. No i tak też było w tym przypadku. Zacznę też od tego właśnie, że to jest motocykl przygotowany do sezonu i co za tym się kryje. Dostaniecie od nas taką książeczkę serwisową z naszego serwisu, że przy tym przebiegu, który jest tutaj, ten motocykl miał serwis i zostało to zrobione. Oczywiście taki pełny serwis, czyli serwis olejowy, olejowo-filtrowy, nowy olej w silniku zalany teraz jest Motulem 10W40, nowa świeca, sprawdzony filtr powietrza, nowy płyn hamulcowy z przodu i z tyłu, nowa opona przód Bridgestone 2022, nowa opona tył, z tyłu akurat jest Pirelli 2023, rok produkcji, więc nówki sztuki gumy, zobaczcie, tak naprawdę dopiero zaczynałem swoją przygodę, nowe klocki z tyłu, nowy zestaw napędowy z takim fajnym łańcuchem na X-Ringu, więc też na pewno ta żywotność się wydłużyła. No i na tą chwilę to sprawiło, że ten motocykl nie ma wkładu na teraz, czyli pod względem eksploatacji zaczynacie, przekręcacie kluczyk i jazda jest już od samego początku, więc nic Was tutaj już na start nie interesuje. To jest na pewno pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że my do tego motocykla przygotowujemy kompletną dokumentację do rejestracji, czyli Wy tak naprawdę po zakupie idziecie prosto do wydziału, rejestracja, ubezpieczenie, koniec. Żadnej opłaty recyklingowej, żadnego przeglądu nie robicie, wszystko dostajecie od nas. Kolejna rzecz, motocykl całkowicie fabryczny od nowości, mówię tutaj o elementach plastikowych oczywiście, czyli wszystko jest w fabrycznym lakierze, z fabrycznymi naklejkami, cały tył, zbiornik paliwa, przedni błotnik, dolny pług, te kapki boczne, to wszystko jest seria od nowości, nikt przy tym nie grzebał, nie jest to jakieś porysowane, jakieś drobne tylko ślady eksploatacyjne, cała reszta naprawdę wygląda bardzo fajnie. No i też ten motocykl ma parę fajnych dodatków. Oczywiście to, co już widzicie na start, no to, że nie ma tej srebrnej dużej puchy, tylko ma tutaj zainstalowany ten tak zwany fake akrap, czyli macie tą końcówkę już przelotową, naprawdę to już zdecydowanie inaczej chodzi. Teraz jeszcze jest ten tak zwany DB killer, czyli ta wkładka wygłuszająca, więc to jeszcze teraz nie jest taka pełna głośność tego wydechu. Po wyjęciu tej wkładki, no to już będzie taki naprawdę no, ryczący ten motocykl, więc będzie to robiło wrażenie. No oprócz tego mamy na pokładzie regulowane klamki, które sobie można regulować odstęp samej tej klamki od manetki, więc to też jakiś tam fajny bajer. Krótkie podświetlenie rejestracji, Z takim, znaczy wróć, krótki w ogóle uchwyt całej rejestracji z możliwością regulacji kąta skrętu, w sensie jakby kąta pochylenia tej tablicy rejestracyjnej, z podświetleniem LEDowym rejki, także kierunkowskazy komplet i z tyłu, i z przodu macie właśnie zmienione na LEDowe. No i myślę, że całokształt motocykla naprawdę jest fajny. Oczywiście jest to motocykl używany z 2015 roku, więc ósmy rok już się tutaj zapasem szykuje, więc jakby no nie jest to motocykl nowy. Zdarzą się jakieś rysy eksploatacyjne i tak dalej, ale myślę, że naprawdę i tak wygląda bardzo fajnie względem wszystkich motocykli na rynku. Myślę, że ten się będzie prezentował naprawdę, naprawdę dobrze i godnie, więc nie będzie tutaj po prostu wstydu. No i myślę, że także no, pod względem samej tutaj eksploatacji, samych takich rzeczy, które przychodzi w motocyklach z czasem wymieniać, no to przede wszystkim to pewnie na czym Wam zależy, czyli no to taka żywotność, żeby tutaj się nie było, że zaraz serwisy, zaraz nie wiadomo co. Na tą chwilę macie wszystko przygotowane tak, żeby zaczynać przygodę i po prostu takim motocyklem jeździć. No i myślę, że to zaprocentuje w waszym gdzieś tam późniejszym zadowoleniu. Fajny silnik, fajna jednostka, 2,5 litra na 100 km będzie to paliło nawet przy takich jakichś prędkościach, po prostu gaz, hamulec, gaz, hamulec, więc bardzo fajna, ekonomiczna jednostka, oczywiście na wtrysku 15 koni, czyli maksa możemy dostać na B. Chłodzona cieczą oczywiście, więc tutaj nawet jakaś tam jazda po mieście nie jest tutaj problemem, więc mega fajny, fajny temat. No i co? Zakręcam kluczyk. Motocykl z przebiegiem 19 170 od nowości, 100% autentyk. Napiszemy to na fakturze, więc tutaj nie ma, że jest inaczej. Kluczyk przekręcony, czerwony guzik w dół. Klikam zapłon. No i sami posłuchajcie, jak to chodzi. Światła krótkie, długie, krótkie, długie. Tu macie kierunkowskaz lewy. Macie rozwijane kierunki. Macie prawy. Klakson, światło stop przedniego hamulca, nożnego.
No i sami przyznajcie, że wstydu nie ma, no. No i co? Podstawowe rzeczy. Pamiętajcie, że możecie wpaść do nas, zobaczyć ten motocykl na żywo, zbić sobie z nami pionę, przymierzyć się, przejechać, więc jak najbardziej Was wszystkich zapraszam. Z drugiej strony pamiętajcie, że możecie zakupić taki motocykl na raty. Jeżeli brakuje Wam tylko jakąś część kwoty, to także można to rozbić. Zadzwońcie, zapytajcie, my Was już tam dalej pokierujemy. Trzecia rzecz, pamiętajcie także, że można sobie zamówić oględziny takiego motocykla pod swój dom. Czyli tak naprawdę, jeżeli, nie wiem, macie za daleko, nie chcecie, nie macie czasu do nas przyjeżdżać, no to po prostu możecie zadzwonić, powiedzieć, skąd jesteście. My Wam transport takiego motocykla wycenimy przez telefon. No i tak na dobrą sprawę z góry płacicie tylko za sam koszt dowozu. Przyjeżdżamy do Was, oglądacie sobie, jak Wam się podoba, to dopiero wtedy płacicie za sam motocykl, więc myślę, że to jest taka opcja fair w obie strony. No i co więcej, no jak będą pytania, dzwońcie, pytajcie, jesteśmy do Waszej dyspozycji. Mam nadzieję, że już się niedługo usłyszymy. No a jestem pewien, że już niedługo nawet z niektórymi z Was się zobaczymy. Więc trzymajcie się ciepło, lewa w górę, no i do zobaczenia.